Jeszcze niecałe trzy tygodnie temu ta aula tętniła życiem. Była pełna rozmów, pomysłów i inspiracji. Pełna naukowców i praktyków z całego świata. Przez trzy dni tworzyliśmy przestrzeń dialogu i współpracy. Powstały prawdziwe mosty wiedzy i doświadczeń. W konferencji wzięło udział ponad trzystu naukowców.
Z dwudziestu sześciu krajów świata.
Wygłoszono dwadzieścia cztery wystąpienia w sesjach plenarnych.
dwudziestu dwóch panelistów wzięło udział w dyskusjach.
dwieście dwadzieścia referatów w dwudziestu trzech sekcjach tematycznych.
Za każdą z tych liczb stoją ludzie z pasją, wiedzą i otwartością.
Wspólna chęć rozwoju i współpracy to nas połączyło.
Organizacja takiego wydarzenia to duże wyzwanie.
Ale też ogromna satysfakcja.
dwadzieścia trzy sekcje tematyczne, w tym trzy online.
Ponad dwadzieścia posterów naukowych
Wystawy artystyczne.
oraz niezapomniane koncerty, spotkania i rozmowy do późna.
Każdy dzień przynosił nowe inspiracje i energię. Byli z nami przedstawiciele całego świata.
Od Europy po Azję.
Od Ameryki po Bliski Wschód.
Globalna społeczność połączona wspólnym celem.
Edukacją i rozwojem.
Dziękuję ministrowi Nauki i Szkolnictwa Wyższego za dofinansowanie projektu ze środków budżetu państwa w ramach programu Doskonała Nauka dwa. Dziękuję serdecznie partnerom i patronom konferencji za okazane zaufanie, wsparcie i współpracę. Dziękujemy prelegentom, panelistom i autorom posterów.
Dziękujemy wszystkim uczestnikom za inspirację, czas i pasję.
Państwa obecność nadała tej konferencji wyjątkowy charakter.
Już dziś zapraszamy na kolejną edycję w dniach od dwudziestego drugiego do dwudziestego czwartego września dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Dziękujemy i do zobaczenia.
Dziękujemy i do zobaczenia.